Tu opisuję historię Targalskiego. To jest niezwykła postać Targalskiego. On był synem zegarmistrza lwowskiego. Był niskim chłopcem i w czasie pierwszej fazy walk pod, pod yy, Zadwórzem dostał kulę w nogę i zerwał marynarkę i tamował. Związywał sobie, żeby mu krew nie leciała. Jakiś kozak lecąc na, na koniu, myślał, że to jakieś dziecko ukraińskie, złapał go, rzucił go na e, konia, odjechał na bok, odrzucił, a tam się zorientował, że to jest polski żołnierz i go wywieziono w głąb Rosji. Kiedy ludność z Lwowa zaczęła jechać i szukać tych swoich tutaj pozabijanych, a chłopi miejscowi, bojąc się yy, jakiejś zarazy, to na taczkach zwozili te trupy i w tym kurhanie tam chowali, to też przyjechał ojciec Targalskiego. No i znalazł na tym pobojowisku tą bluzę syna. Więc myślał, że on tu gdzieś wśród tych trupów jest. Odpłakali, pochowali go tam. Na... I jakież było jego zdziwienie, kiedy rok po tym do jego sklepu z zegarami na ulicy yy, Akademickiej w centrum Lwowa, miał ładny sklep ten Targalski, przyszedł jakiś obdartus. Wszedł do sklepu, Targalski akurat był za ladą, myślał, że jakiś żebrak, wyciągnął pięć złotych, mówi, masz, uciekaj mi stąd. A on mówi, tato, to ja, Władek. Cała prasa lwowska pisała o tej historii Władka Targalskiego, który przeżył, jeden z tych zadwórzaków. Jeden, później w Bytomiu był y, baletmistrzem, tańczył w balecie i zmarł w wieku dziewięćdziesięciu kilku lat. Mam, nie, mam jego fotografię. Też pod koniec życia przeżył jakiś straszliwy dramat. Ja tu piszę o tym dramacie lustratorów. Mianowicie, kiedy skończył dziewięćdziesiąt lat, to władze Bytomia uznały, że dać mu trzeba honorowe obywatelstwo za to, co zrobił pod Zadwórzem. Ale wtedy jakiś lustrator znalazł, że on był członkiem Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Radzieckiej. Uznali to za wielkie przestępstwo i przy głosowaniu połowę rady było przeciw. Targalski się zdenerwował, powiedział, nie chcę w ogóle o tym słyszeć. Jakby, <laughs> jakaś historia niesamowita, takich jakichś dziwnych losów poplątanych i tego Targalskiego. Ja to, to dokładnie to opisuję, ten rozdział.